O nie. O nie. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. Fuck. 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 Fuck, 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 fuck. Gonią mnie koszmary. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Biegnij, biegnij. A biegnij. Fuck. Jak to przeżyć? Jak od nich uciec? Ale to jest gówno straszne. O, w mordę. Zginąłem i dzięki temu zgubiłem pościg. Ożeż w pizdu. O nie, nie. O nie, nie. To było przegięcie. Zmieńmy broń. Niech będzie to. O, fuck. Dobra. To te gnoje. Łażą tu. Łażą tutaj. One tu łażą. Gdzieś tu łazi pode mną. Jak od tego uciec? Uuu, powiem wam, że to nie było fajne. Tu gdzieś łazi jeden. Łazi. Widzę cię, małpko. Co tam? Widzisz mnie? Widzisz mnie? Nie, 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 nie. Nie. Nie! Kur... Kur... Fuck! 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 Fuck, jakie to mocne! Fuck! Nie, nie! Nie! Użyj apteczki, użyj apteczki. O kurwa. O. Odejdź. O kurwa. O fuck. Dlaczego ja otworzyłem drzwi? Odejdź. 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 Ożeż, kurwa.
To gówno może wyjść przez okno. Nie, tu są kraty, okej. Jeszcze jeden tu chodzi. Wróć do wieży. No was chyba pogięło. Jak ja mam wrócić do wieży? Skoro to gówno tu chodzi. Odejdź. Odejdź stąd. Nie, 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 nie. Nie, nie. Nie podchodź. Nie podchodź. Odejdź stąd. Dlaczego on tu krąży? Fuck. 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 To gówno mnie widzi. A, fuck, no poważnie. Nie wierzę. O Jezu, jakie to będzie ciężkie. What the fuck. Zgubiono pościg, no na pewno. Ciekawe na jak długo. Szybcy i martwi, no. Pogadajcie sobie. No chyba nie lubią hałasu. Coś tak czuję. Jestem prawie pewien, że to... Wow. Nie róbmy hałasu, weź gdzieś wskocz tam delikatnie. To gówno gdzieś tu chodzi, to gówno gdzieś tu chodzi. Chodźmy wyżej, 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 wskocz tam, proszę cię. Skocz tam. Dobrze. Dobra, spierniczamy. Nie, kolejny, kolejny. Ojej, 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 ojej. Chodź. Chodź, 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 dawaj, szybko, szybko. Aby stąd, aby stąd uciec. Na górę, na górę, na górę, na górę, szybko, szybko. Szybko, na górę. Jak najszybciej. Chodź, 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 na górę, na górę. Na górę. Na górę, na dach, na dach, na dach. Na dach.
Wow. Łap się. Łap, łap, łap. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Fuck. Gdzie dalej? Gdzie dalej? Tam chodzą. One tu chodzą. Ja nie chcę na nie trafić. Odejdź, odejdź. Odejdź. Odejdź stąd. To gówno gdzieś tu jest. Jest niżej na pewno. Biegiem, nie róbmy hałasu, nie róbmy hałasu. Łap się. Szybko, szybko, szybko. Huu, dobra. Okej. Jesteśmy w bezpiecznej strefie. O Boże. To jest straszne. O Jezu, to jest makabryczne. O. Boję się tej gry. Boję się tej gry w nocy. Tym bardziej, jeżeli to gówno tutaj chodzi. Nie chcę więcej ich spotkać. O Jezu. To było naprawdę niefajne. No dobrze, ten odcinek będzie niestety krótszy od pozostałych, ale jak dla mnie już wystarczy. E, żegnam się z wami, e, żegnam się z tą przedpremierową serią z gry Dying Light i zapraszam was już niebawem, w dniu premiery, czyli trzydziestego, na dwie nowe serie, czyli Let's Play. Cała fabuła zostanie przedstawiona na moim kanale, jak i gameplaye z trybów w koopie. E, tryb koop zwyk-, o nie, zwykły, jak i prawdopodobnie tryb zombie. A więc dziękuję wam bardzo. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję za lajki, subskryp-, subskrypcje i komentarze. Zachęcam was do dalsz-, do dalszego, e, subskrybowania i komentowania. To zachęca mnie, napędza do dalszej pracy. Pozdrawiam was wszystkich. Cookie, hej!